Strony wasz ulubiony youtuber. <clears throat> Dzisiaj coś innego jak na mój kanał. Opening z tych naklejek z CS-a. Zapraszam do oglądania.
Wstaję sobie z łóżka i jest zajebiście. Dzwonię po ziomka i jaramy liście, bo to jest mój najlepszy kolega. Chociaż jak nas złapią, to mnie pewnie pierwszy sprzeda. Dzwonię prędko, nawet nie jem śniadania, bo jak co dzień najpierw muszę zacząć od jarania. Czekam, czekam, a on nie odbiera. Pewnie w jego żyłach już rozpływa się hera. Dobra, dzwonię do następnego ćpuna, może będzie miał ogarnąć dobrego skuna. Drugi odbiera i mówi taka sprawa, skuna nie połapie, ale z miłą chęcią włada. Myślę sobie, w sumie węża nie walę, ale pierwszy raz to się chyba nic nie stanie. Więc odzwaniam do ziomka elektryka, no i biały kolos już dwie dziurki mi zapycha. A gdy mam do tej gry wszystkie przydatne fanty, to siadam w zaciszu i szykuję karty. I szykuję karty. Walę prąda. Mielić zaczynam, ręka się wygina, skręca łepetyna, walę prąda. Mija chwila, dziś jestem jak rakieta, jutro jak padlina. Wcześniej lubiłem baty zwijać, za które zwija kija. Teraz zwijam zwitę, żeby w nos wleciała żmija. Piąta godzina i też piątka by się zdała. Znowu nie mam opcji, więc zadzwonię do Michała. Michał odbiera i pyta, co jest grane. Weź ogarnij węża, bo mi zaraz serce stanie. U mnie lipa, zadzwoń do Łukasza. On powinien mieć mocarnego Barabasza. Chwila, moment i podbijam do Łukiego. Zbijam pionę i pytam, czy ma coś konkretnego. On wyciąga z gaci takiego kocura, że jak przypierdolę, to będę biegał po chmurach. Morda ucieszona i już daję mu kasę. Będę walił tak długo, aż do końca zrzucę masę. Z to została zwita, na dzisiaj tyle. 3-0 poszło z pyłem, jak rewolwer się nabiłem, yo. Jak rewolwer się nabiłem. Walę prąda. Walę prąda i powoli znikam. Walę prąda i powoli znikam. Walę prąda, walę go dziś sam. Walę prąda. Walę prąda, walę go dziś sam. Walę prąda.
A jeszcze jak chcesz wygrać jakąś naklejkę, zostaw komentarz, suba, lajka.